Strażacy z gminy Nowa Sucha zorganizowali w niedzielę, jedenastego sierpnia, uroczysty apel z okazji przywitania nowego, średniego samochodu ratowniczo-gaśniczego. Przybyli licznie oficjalni goście zaproszeni na tę uroczystość oraz samorządowcy gminni i mieszkańcy Nowej Suchej i okolic.
To jest jeden z pierwszych samochodów zrealizowanego olbrzymiego, największego w Europie programu wsparcia z funduszy europejskich do zakupu. W sumie będzie ich sto osiemdziesiąt osiem samochodów. Kwota wsparcia z Unii Europejskiej to dwieście pięćdziesiąt dwa miliony złotych, dzięki czemu prawie jedna trzecia naszych jednostek, które są w krajowym systemie ratowniczo-gaśniczym, otrzyma właśnie średnie albo ciężkie samochody strażackie. Taki zakup nie byłby możliwy bez tych pieniędzy europejskich. Tutaj dofinansowanie do tego samochodu to ponad milion trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Dodatkowo uzyskali jeszcze wsparcie sto tysięcy z naszego budżetu, także gmina dołożyła około sto tysięcy własnych pieniędzy. No a ta jednostka, która funkcjonuje już sto pierwszy rok, do tej pory nie miała takiego dobrze w pełni wyposażonego nowego samochodu strażackiego.
Wielki dzień w historii naszej jednostki. Praktycznie o tej samej porze w zeszłym roku świętowaliśmy stulecie O S P Nowa Sucha, a dzisiaj, jedenastego sierpnia dwudziestego czwartego roku, mamy pierwszy w historii jednostki nowy, w pełni wyposażony ratowniczy wóz marki Volvo. Dziękowałem wielu osobom, dzięki którym ten samochód jest u nas obecny. Dziękowałem panu marszałkowi Adamowi Struzikowi, dziękowałem panu posłowi Adamowi Orlińskiemu, panu Maciejowi Mońka, wójtowi gminy Nowa Sucha, Mariuszowi Mikulskiemu, byłemu przewodniczącemu Rady Gminy Nowa Sucha, naszemu, naszemu druhowi też jednostki, komendantowi P S P w Sochaczewie, komendantowi wojewódzkiemu, wielu wspaniałym osobom, mieszkańcom, bo oni też mają swój udział w tym pięknym dzisiejszym dniu.
Można by rzec sto jeden lat oczekiwania na nowy samochód. W zeszłym roku stulecie jednostki, w tym roku po stu jeden latach, e, tak trochę humorystycznie mówiąc, udało się pozyskać nowy samochód średni, samochód ratowniczo-gaśniczy z pełnym wyposażeniem. Wszystko nowe, od y, klucza, y, do hydrantów, po węże.
Po prądownicę od samej podłogi do samej góry wyposażony w stu procentach.
O wartości milion siedemset tysięcy złotych.
O wartości milion siedemset tysięcy złotych, tak, włącznie ze sprzętem. Samochód, tak jak wspomniałem, średni, cztery tysiące dwieście litrów wody, czterysta litrów środka pianotwórczego. Samochód wyposażony w dziesięć par węży W pięćdziesiąt dwa, osiem W siedemdziesiąt pięć. Samochód wyposażony w elektryczny, to jest nowość w zasadzie w pożarnictwie ratowniczym, w gaśnictwie, w sprzęt elektryczny Lucas, nożycorozpieracz, wyposażony w wentylator oddymiający, w motopompy z najlepszych, można powiedzieć, marek, Honda, Rosenbauer. Jesteśmy bardzo, bardzo dumni i wszystkim, którzy przyłożyli cegiełkę, rękę do tego, że udało się samochód pozyskać, serdecznie dziękujemy.
Po oficjalnych uroczystościach zorganizowano piknik z okazji Dnia Młodego Strażaka.
Akcja Piknik Rodzinny, gdzie wdrażamy młodych adeptów pożarnictwa przy sportowej rywalizacji. Wyciągamy rękę, chcemy, żeby ta straż była nie tylko takim elementem bezpieczeństwa, ale także edukacji, edukacji w zdrowej, sportowej rywalizacji.
Około godziny piętnastej trzydzieści rozpoczął się Dzień Młodego Strażaka, a w nim gry, zabawy oraz konkurencje sportowo-pożarnicze dla dzieci i młodzieży. Najlepsi dostali puchary i medale. Szczególnie najmłodszym strażakom w wieku kilku lat podobał się tor przeszkód i możliwość strzelania wodą z sikawki. Była strefa animacji, dmuchańce, grill, grochówka oraz szkolenia z zakresu pierwszej pomocy. Każdy też mógł dokładnie obejrzeć nowy wóz strażacki.